Cześć, witajcie ponownie. Kolejny live, trzeci, który dotyczy mnie i mojej sprawy karnej. Słuchajcie, po tym jak no, wczoraj złożyłem ileś wniosków i poszły one do sądu apelacyjnego i do sądu okręgowego w Częstochowie. No, czekamy na kasację, my podejmujemy pewne działania. Chciałem Wam powiedzieć, co dalej robię i w którym kierunku idziemy, bo wykorzystujemy wszystkie możliwości prawne, abyśmy po prostu walczyli z bandytami. Po pierwsze, złożyłem do Prokuratury Krajowej przez zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez niejakiego prokuratora Mazura z Częstochowy i sędziego Sądu Okręgowego Pocha, dlatego że jeden i drugi robili wszystko, co można by podciągnąć czy nazwać działaniami przestępczymi wobec dokumentów. Te dokumenty, które no, przedstawiano w wielu przypadkach jako dowody, były bez podpisu. Sami wiecie, że mało kto się pod czymkolwiek podpisuje, więc taki dokument, zresztą wyrok Sądu Okręgowego też jest bez podpisu pana Pocha, więc może by pan Poch się no, puknął w głowę i zastanowił, co robi i jak robi. Więc do Prokuratury Krajowej na tych dwóch panów jako zorganizowana grupa przestępcza poszło zawiadomienie. Dlaczego grupa? Dlatego, że poza tymi dwoma zacnymi panami, i to był sarkazm, uczestniczyli też w tym całym zajściu, które mnie dotyczy, a trwa już 10 lat, także urzędnicy skarbowi, więc no jest z kogo wybierać. Jeśli Prokuratura Krajowa zacznie badać dokumenty, które są dalej bez podpisu, a stanowią podobno dowody w mojej sprawie, więc myślę, że powinni się nad tym przychylić. Dlaczego idziemy do bandytów skarżyć się na innych bandytów, bo wiele osób to intryguje. Dlatego, żeby po pierwsze zająć im czas, po drugie potwierdzamy, że kolejni, którzy się za to nie wezmą i nie zaczną obiektywnie patrzeć, no będą niestety traktowani tak jak inni bandyci. Każdy ma prawo popełnić błąd, ale ten błąd musi być naprawiony, więc po prostu idziemy i dajemy im szansę. Dalej, kolejne zawiadomienie do Prokuratury Krajowej poszło na sędziów Sądu Apelacyjnego. Trzech sędziów, którzy uważają, że ich nie dotyczy w ogóle jakiekolwiek działanie zgodnie z prawem, dlatego że moje wnioski pokazywały no, mogły udokumentować nowe fakty w sprawie, chociażby to, że prokurator, który całą sprawę zmontował, zwyczajnie robił to z uwagi na własną karierę, czyli miał korzyść majątkową. Tu nie chodziło o żadne prawo, żadne przepisy, żadną sprawiedliwość, tylko po prostu o kasę. I Kirejew, sędzia Sądu Apelacyjnego w Katowicach, Niementowska niejaka sędzia też Sądu Apelacyjnego i Ziaja, kolejny tytanik intelektu, który stwierdził, że no w ogóle to wszystko już wyjaśnili, mimo, słuchajcie kochani, że do nich trafił dokument z Sądu Okręgowego wydanego przez tak zwanego sędziego okręgowego Pocha bez podpisu. Tam żadnych podpisów nie ma. To, co jest podstawą, zresztą sąd administracyjny stwierdził, że żeby coś było prawomocne, musi być na tym podpis czytelny z imieniem i nazwiskiem. To, że ktoś sobie nadrukuje coś, no to wybaczcie, ale takimi wydrukami to se można, no wiecie co zrobić. Dalej, kolejna rzecz, która mnie bardzo cieszy, złożyłem pozwy do naszych sądów arbitrażowych. Myślę, że jutro otrzymam już prawomocne wyroki i będę żądał od Pocha, Mazura, Kirejewa, Niemontowska, Ziaja i jeszcze dwóch, szefa prokuratury okręgowej w Częstochowie, niejakiego Wolaka, oraz Olszewskiego, prezesa Sądu Okręgowego w Częstochowie. To są ludzie, którzy jakoś nie słyszałem, żeby krzyczeli, że nie można ludzi segregować, że nie można ludzi zmuszać do szczepień, że nie można ludzi zmuszać do noszenia jakiejś szmaty na twarzy. Jakoś nie słyszałem, żeby byli zatroskani o prawo, za to łamią na każdym kroku te prawo. I zażądałem od każdej tej osoby po 3,5 miliona euro, zgodnie z taryfą międzynarodową. Uważam, że mi się te pieniądze należą i będę je egzekwował. Ustaliłem też, bo dzisiaj rozmawiałem z kilkoma sędziami sądów arbitrażowych, że w związku z tym, że przeciwnik taki jest bardzo rozgarnięty i tak szybko działa, my będziemy działać jeszcze szybciej. Pamiętacie, w trybie dwutygodniowym każdą sprawę, która do nas trafi, możemy rozstrzygnąć, czyli jest pierwsza sprawa w normalnym trybie, gdzie zapraszamy pozwanego do tego, aby się wytłumaczył, żeby wyjaśnić, czy się poczuwa, czy nie poczuwa. Najczęściej oni udają, że ich tam nie ma. I jest druga sprawa, gdzie trzech sędziów podejmuje no, decyzję, czyli wydaje wyrok, który jest prawomocny. Słuchajcie, ucząc się od naszego przeciwnika, wychodząc z założenia, jak w moim przypadku, że niejaki Poch wydał jako sam, bo jest takim genialnym, w ogóle ma duże doświadczenie życiowe, bo tata mu kazał być sędzią i go wykształcił i z bryków się chłopak uczył, więc w związku z tym, że jest wysokiej klasy specjalistą, on może sam podejmować decyzje. I wyszedłem z założenia po konsultacjach z naszymi sędziami, że jest możliwość, abyśmy my jako sądy arbitrażowe także zastosowali tryb uproszczony w ramach naszych postępowań i on będzie wyglądał od tych spraw, które, no ja tutaj mam ściągę od tych 5 nazwisk, które będą sądzone te osoby, ci prokuratorzy i sędziowie o te 3,5 miliona euro dla mnie. Będzie to tryb uproszczony, bo pozwy zostały złożone. Myślę, że no dzisiaj wyroki zapadną. Jutro osoby wszystkie się dowiedzą o tym, dostaną te wyroki w trybie uproszczonym, więc no tak jak robi to przeciwnik, będą mogli się od tego odwołać. Mają tydzień. Jeśli się nie odwołają, stosujemy tak zwaną zgodnie z zresztą ich prawem, z prawem administracyjnym, cichą zgodę czy cichą akceptację, czyli zgadzają się na to, że mają takiemu Palidze na przykład w tym przypadku zapłacić 3,5 miliona euro. Ja będę to egzekwował. Powiem Wam też, że w wielu miejscach w Polsce komornicy są zainteresowani tym, co się dzieje obecnie w Polsce. Są też ludzie, którzy są zaniepokojeni tym, dlatego że nagle się okaże, że adwokaci, komornicy, różne miernoty, które żyją z naszych pieniędzy, po prostu stracą. Nikt nie będzie szedł do tych ludzi po pomoc, bo po co, jeśli my sami jako ludzie jesteśmy w stanie rozsądzić zgodnie z zasadami, zgodnie z jakimiś normami, zgodnie z prawem wszelkiego rodzaju konflikty. Słuchajcie, to są dwie wielkie rzeczy, to znaczy jedna poszła do Prokuratury Krajowej, ścigamy bandytów, nawet używamy drugich bandytów, żeby ścigali tych pierwszych. Mają robotę, zresztą i tak im płacimy, więc niech chociaż jeden weźmie za łeb drugiego. Pozwy do sądów arbitrażowych, tak jak mówię, jak dostanę wyroki, będziemy czekać ten tydzień, też Wam o tym powiem. Umieszczę zresztą na fejsie. Powiem Wam, że ten film, który wczoraj nagrałem, na Facebooku jest, na YouTubie, z uwagi na to, że bo jakieś standardy podobno nie spełniał, więc został usunięty.
I jedna rzecz jeszcze. Kolega mi podpowiedział, że w związku z tym, że pełnię funkcję społeczną, publiczną, jako sędzia, jako prezes dwóch sądów, Trybunału Narodowego w województwie podlaskim i Sądu Arbitrażowego przy Podlaskim Instytucie Gospodarki, jak każdy sędzia powinien mieć immunitet, tak? Używamy narzędzia takiego, jaki ma przeciwnik. Uważam, że jeśli oni mają immunitet, to każdy z nas ten immunitet powinien mieć, no bo albo wszyscy, albo nikt. I zaproponował, zresztą to zrobiłem wczoraj w nocy i wysłałem do Rzecznika Spraw Obywatelskich Europejskiego do Strasburga skargę w związku z tym, że jestem prześladowany jako działacz społeczny, jako człowiek, który zajmuje się wytykaniem systemowi tak zwanej sprawiedliwości państwowej w Polsce no, błędów, wypaczeń i różnych takich stalinowskich zaleciałości. No i ta informacja, którą wysłałem, została przyjęta. Będę czekał z utęsknieniem, co rzecznik w Strasburgu powie na to. Wiecie, mamy te instytucje europejskie, korzystajmy z niej, nasyłajmy bandytów na bandytów. To, co mówiłem, komorników zapraszamy, którzy do tej pory robili to, co robili, żeby wysłać ich do prokuratorów i żeby komornicy mieli z czego normalnym ludziom zadośćuczynić za to, co robili źle, czy przekraczali pewne normy. No to słuchajcie, to chyba tyle. Jeszcze jedna informacja bardzo istotna. Mam tutaj na rogu napisane. Słuchajcie, już rozpocząłem rozmowy z ludźmi, którzy no, mają taką, a nie inną przeszłość, taką jak ja, co bardzo dużo kształci, edukuje i te moje kolonie dwuipółletnie mają bardzo duże znaczenie. Temu prokuratorowi Mazurowi, co prawda postaram się zabrać wszystko, co ma, zresztą tak jak sędziemu Sądu Okręgowego Pochowi też wszystko zabiorę, choć bardzo im dziękuję za to, że dzięki nim mam doświadczenie takie, jakie mam. Dzięki nim nie mogą mnie straszyć jakimś tam więzieniem, bo to jest tak z mojej perspektywy, jakby straszyć kogoś, że pojedzie na wakacje do ciepłych krajów za karę. Więc no trochę taka abstrakcja. Ale dzięki nim mam też wiele kontaktów wśród ludzi, którzy no niestety są niszczeni. Całe masę ludzi w Polsce ma przetrącone życiorysy z uwagi na to, że są kryminalizowani i ta kryminalna przeszłość ciągnie się nie dlatego za nimi, że zrobili coś dalej źle, ale są wpisani w system i stanowią łatwą pożywkę dla miernot i innych bandytów. I ostatnio usłyszałem, że kolega no, mógł możliwość Miał taką możliwość, zgodnie z prawem, zresztą ich prawem, otrzymać bransoletę, żeby mógł pracować i dbać o rodzinę, bo ma dwójkę dzieci. No i sędzia, który powiedział, że nie, nie ma takiej możliwości, bo pan nie płaci alimenty. Po tym kolega mówi, no ale proszę sędziego, ja nie płaciłem alimentów, bo żeście mnie wsadzili do aresztu i trzymaliście mnie tam pół roku. Ale pan nie płacił, to pana wina. Więc ci ludzie no, są po prostu oderwani od rzeczywistości i za to powinni zapłacić, że nie można w ten sposób postępować. Jeśli ktoś się poczuwa do tego, żeby płacić alimenty i chce to robić, ma rodzinę, stara się, nie można mu przetrącać kolan, dlatego że no bo nie jest sędzią, bo nie jest prokuratorem. Więc ja myślę, że czas, żebyśmy szli w kierunku, kiedy trzeba pokazać to, co my, ludzie normalni, wolni, pracujący na siebie, powinni zrobić już dawno. Ja to będę mówił, bo pan porucznik nagrywa i to jest bardzo istotne, bo to jest bardziej przekaz do pana porucznika i do tych wszystkich, którzy sobie to słuchają. Słuchajcie, kochani, kochani panie poruczniku, jeśli wybuchnie wojna i ci popaprańcy u góry podejmą decyzję, że Polaków wciągną w wojnę, to wy, panie poruczniku, pan nie uratujesz nikogo, bo nie będziecie w stanie obronić tych, którzy doprowadzą do wojny. Ja to mówię zupełnie świadomie. Pierwszymi ofiarami konfliktu zbrojnego w Polsce, konfliktu, który ma nas, Polaków, wciągnąć w nie naszą wojnę, będą ci, którzy do tego doprowadzą. Ja to mówię zupełnie świadomie. Nie są to groźby karalne, jest to po prostu tak jak było w przypadku Podlaskiego Trybunału Sprawiedliwości, analiza sytuacji na podstawie tego, co wiemy jako dziennikarze, Regionalnika i Martwego Obywatela i Głosu Wolnych Dziennikarzy. Po prostu zbieramy informacje. Wiemy, że niezadowolenie, które w tej chwili jest w Polsce, które jest nastawione nie przeciwko Rosjanom, Ukraińcom, Białorusinom czy jakiejś innej nacji, tylko wszyscy wiedzą, kto jest za to odpowiedzialny. Odpowiedzialni są ci, którzy ewentualnie wciągną nas w konflikt i oni będą niestety pierwszymi ofiarami. Więc wy, panie poruczniku, przekaż pan, zrób pan protokół, napisz pan, podpisz się pan pod tym protokołem, żeby było wiadomo, że pan się podpisał i masz pan jaja, że mówią na mieście, że zebrał pan dane Z Podlasia, że w momencie konfliktu, w momencie tego typu działań, które będą wysyłać Polaków na jakąkolwiek wojnę, nie naszą wojnę, to pierwszymi poszkodowanymi będą ci, którzy do tego doprowadzą. Tutaj nie będzie tak, że ktoś z samorządu powie, ale on tylko podpisywał dokumenty. Nie, bo jeśli mają ginąć młodzi ludzie, a wiecie, że w większości w samorządach to są osoby no, w moim wieku albo starsze, będą ponosić konsekwencje. Nikt, jeszcze raz powiem, nie będzie się zastanawiał w momencie, kiedy będzie musiał bronić własnych dzieci, wnuków i własne rodziny. Dlatego ja bardzo was proszę, panie poruczniku, napisz pan. To jest ta sama prośba, która była wtedy, kiedy wy żeście rozpatrywali, czy można Polaków jak bydło wyszczepić. I kiedy ja powiedziałem i prosiłem, wprowadźcie obowiązek szczepień, zobaczycie, co się będzie działo. I podobnie ja do was się zwracam. Wprowadźcie Polskę w konflikt zbrojny, zobaczycie, co się będzie działo. Tutaj posłowie na Podlasiu dokładnie wiedzą, co się będzie działo. Ze mną, nie wiem dlaczego, bo ja przecież łagodny jestem, taki dobry chłopak, człowiek plaster, tylko mnie do rany przyłóż, jak to mówią. Nie chcą ze mną rozmawiać. Dlaczego? Dlatego, że jestem ich wyrzutem sumienia. Bo oni wiedzą, że nawet nie ja, ale masę ludzi tutaj, którzy mieszka, będzie bronić rodzin, własnych rodzin, własnych dzieci. Także myślcie o tym, kochani. No i na tyle. To jest ważny przekaz, bo ja myślę, że to od nas zależy, czy wciągną nas w konflikt, niezależnie ile Bidenów, czy tam bidetów, czy jak mu tam przyjedzie, ilu starców będzie namawiać i ile służb amerykańskich włoży w to pieniądze. Dlatego, że w tej chwili każdy wie, że to już nie chodzi o to, że jego zabiją, a jego rodzina będzie miała dobrze, bo nie będzie tak, bo całej rodziny nie zabiorą. To nie jest jak w Saigonie, że Amerykanie przylecieli i zabrali kogo się tylko dało, dlatego że to nie są obywatele amerykańscy. Nie wiem dlaczego, ale ci popaprańcy myślą, że Amerykanie ich będą ratować. No nie będą ratować. To ja to wiem, zresztą pan porucznik też o tym wie, policjanci na Podlasiu też wiedzą, bo ja mam coraz więcej informacji od chłopaków, którzy jeszcze są w policji, a już czekają na wiek emerytalny, żeby uciec z tej służby. Mówią, że pierwsze co w momencie problemu, większość z nich zostanie w domu. Oczywiście będą jacyś popaprańcy, moim zdaniem, których włożono w głowę propagandę telewizyjną, że oni będą bronić, nie do końca wiadomo kogo i czego, ale będą. No ale to już będzie ich problem wtedy, bo większość policjantów będzie bronić rodziny. Tym bardziej, że pokazaliśmy na Podlasiu zwłaszcza w ramach Spontanu Wolności, że no nie ma tylu policjantów na Podlasiu, żeby wszystkich samorządowców, tych, którzy próbują działać przeciwko nam, żeby ich ochronić. Także, no bo tam jest jeszcze ciocia, wujek, to są całe rodziny, to nie jest tak, że ktoś się ukryje. Słuchajcie, ważna rzecz. Kiedy ja na Podlasiu, rozmawiając z policjantami, mówię, że my wiemy, gdzie wy mieszkacie i tak samo mówimy o samorządowcach, to oni mówią, no tak, ale tu wszyscy wiedzą. Weźcie pod uwagę, że w niektórych regionach się ludziom wydaje, że no to może być groźba karalna, no bo przecież ja wiem, tak jak Niedzielski, który przed Mirkiem uciekał, a Mirek chciał mu zadać pytanie. Miernota się boi, ale ma prawo się bać. Tak naprawdę to oni muszą się bać, bo jeśli się nie boją, to zobaczcie, co robią. Masę ludzi teraz umiera, no bo ulegli propagandzie, że trzeba się wyszczepić dopalaczem, bo z mojej perspektywy to jest dopalacz, który nie wiadomo z czego się składa. Sami lekarze nawet chcieliby kogoś ratować, nie do końca wiedzą, jak wtedy kogoś ratować. No ale to już ich wola. Powiem wam, że no, mnie jest bardzo przykro, współczuję każdej rodzinie, każdemu człowiekowi, który przez swoją głupotę po prostu nie poczekał, nie zobaczył, co się dzieje, no, uległ propagandzie, no trudno. Słuchajcie, ale pozytywny element. Mnie bardzo fascynuje ten element sądów arbitrażowych, które no, zaczynają przenikać do tak zwanego systemu penitencjarnego, czyli do więzień i do aresztów śledczych, dlatego że tam jest masę ludzi, którzy nie tylko są kryminalizowani, bo jak ktoś dostaje wyrok, nagle się okazuje, że o kurczę, on gdzieś się nie stawił, bo nawet nie wiedział, bo oczywiście trzymali go w areszcie śledczym, ale do domu mu wysyłali wezwanie, że ma się na sprawę stawić, po czym do aresztu śledczego spływa kolejny wyrok, że ma na przykład kolejne pół roku sobie odpocząć, no bo się nie odwołał, no bo nie mógł, no bo był w areszcie, nie miał kontaktu z nikim z zewnątrz, a oczywiście dany prokurator i sędzia udawał, że nie wie, bo nie mają tych systemów, przecież nie mają dostępu, a po co tam kto będzie sprawdzał, czy ktoś jest może aresztowany, no to nie jest potrzebne. Wręcz tak jak w moim przypadku zrobiono, prokurator Poch wiedział, że jest pewien okres, kiedy może ze mnie zrobić kryminalistę, więc wtedy zablokował wszelkie możliwość jakiegokolwiek kontaktu. A ja byłem tak głupi, że po prostu wyszedłem z założenia, że przecież się nic nie stanie. No a oni mnie odcięli od rzeczywistości. Po 2 miesiącach okazało się, że też jestem osobą karalną. No bo Bo mogli. I teraz po tych 2 miesiącach, kiedy złożyłem zawiadomienie, znaczy poprosiłem sąd oczywiście, no, z dobrą wiarą i wiedzą, że może, kurczę, przecież ja nie mogłem się odwołać, bo byłem w areszcie śledczym. Wystarczyło, żeby tylko pismo poszło, sąd by to klepnął, miesiąc by minął i nie byłoby sprawy, tak naprawdę, bo to już byłoby po tym okresie, kiedy w ogóle jestem karany czy nie karany, w ogóle nie byłoby sprawy. No ale sąd stwierdził, no ale przecież to moja wina, że mnie zamknęli w areszcie. To powiem wam teraz tak, panie prokurator Poch, znaczy panie prokurator Mazur, panie sędzio okręgowy Poch, panie sędzio apelacyjny Kirejew, Niementowska, też sędzia apelacyjna, i Ziaja. No niestety, popełniliście karygodny błąd, popełniliście przestępstwo i mnie nie interesuje, że nie macie tych 3,5 miliona euro. Ja będę ich żądał aż do końca. I teraz poświęcę kolejne 20 lat, żebyście wy odpracowali dla mnie te pieniądze. Ja te pieniądze przeznaczę w 90,9% na kolejne sądy arbitrażowe, na wyposażenie windykacji, na to, żeby pokazać, że żadna miernota w tym kraju nie będzie spokojnie żyła. Także w tym kontekście dziękuję Pochowi i Mazurowi za doświadczenie, bo ja się nie boję was. Mimo że Mazur to kawał faceta prawie 1,90 m, a ja z metra cięty, to on się teraz będzie mnie bał. Poza tym nasram mu w papiery tej jego w ten sposób i tak, że wszyscy koledzy się od nich odsuną, bo na tym polega biała windykacja. Wiecie o tym dobrze, tak się działa i tak się robi, żeby dłużnik oddał pieniądze. I nie interesuje mnie, że teraz mogą mnie zatrzymać na przykład, bo oni będą szybko działać, bo mnie wsadzą do więzienia czy do aresztu śledczego i będą tutaj przeprowadzać dochodzenie, bo ja tam w ramach tego aresztu czy więzienia wydam masę wyroków cywilnych i nie daj Boże karnych, bo jakby się okazało, że wybuchła wojna, no to to wszystko jest nieważne. No ale na zewnątrz będą ludzie, z którymi będę miał kontakt, którzy będą to windykować. Co mnie bardzo interesuje i bardzo mnie fascynuje, że możemy iść w tym kierunku. Dlatego słuchajcie, ja was proszę też, kto może, pomóżcie nam w wyposażeniu windykatorów. Wyposażenie musi być konkretne. Potrzebujemy i sprzętu komputerowego, i drobnych pieniędzy, bo my nie potrzebujemy tam tysięcy złotych. Potrzebujemy na jakiś drobny sprzęt, na Na kamerki, na drukarkę, na tusz, na papier. Ja staram się też po rozmowach z wieloma sędziami naszymi uprościć procedury sądów arbitrażowych, żeby uczyć się od przeciwnika skuteczności. Pamiętajcie, nie mamy się obrażać na przeciwnika, on po prostu myśli, że zjadł wszystkie rozumy. Nigdy nie pomyślał, że my możemy robić to samo, co on, a możemy. A ci wszyscy malkontenci, którzy mówią, że nam się nie uda, że no tak nie można, czy robimy coś źle, to niech pokażą, jak zrobić lepiej. Ja się chętnie do nich przyłączę, będę ich wspierał, nawet finansowo, ale niech pokażą, co robią, jak robią i dlaczego tak długo to trwa, jeśli chodzi o efekty ich pracy. Bo wiele osób się do mnie zwracało, też opowiadali, że oni tutaj w ogóle są windykatorami, oni tutaj już wszystko ogarną, po czym no, minęły 2 miesiące i jest cisza. Ja poznaję ludzi po konkretach, po działaniu. I piękna rzecz, pamiętajcie, nawet jak się ludzie spierają w naszym środowisku, to poznajecie ich po owocach, bo wiele osób robi dobrą robotę. My się mamy spierać, ale mamy się spierać dla dobra Polski, żeby nowe możliwości, nowe rozwiązania wspólnie rozkminiać, żebyśmy wygrali, nie walczyli. Pamiętajcie, my nie mamy walczyć, my mamy wygrać. No i tym pozytywnym akcentem, że idziemy po zwycięstwo, kończę tego live'a. Dziękuję Wam wszystkim. Kiedy pójdą kolejne pisma, przygotowuję jeszcze jedno bardzo fajne pismo. Trochę to trwa, bo muszę te tak zwane dunsy sprawdzić, czyli to, gdzie jest, jak jest zarejestrowany chociażby sąd okręgowy w Częstochowie, jaki ma numerek w tym rejestrze międzynarodowym. I jako żywa osoba, jako właściciel osoby fizycznej, tej firmy prawnej, w której większość z nas funkcjonuje, będę pisał no, od innej strony do tego naszego przeciwnika, po to, żebyśmy mogli wykorzystać wszystko, co tylko możemy, żeby zwyciężyć. Sprawdzamy, jak daleko przeciwnik się posunie, ale też sprawdzamy, jak my możemy wykorzystać wszystko, co wymyślił też przeciwnik. Także działajmy. Pozdrawiam Wam z wszystkich i do następnego. Kiedy będzie coś konkretnego, będę się odzywał. Pozdrawiam Was.